Misiek! Misiek! Misiek!
Co jest? Co się dzieje?
Przyszłam z pracy, tak?
No i co, hej? Co jest?
Dywan nieodkurzony, zgadza się? A prosiłam cię, Misiek! Chuja robisz w tym domu?
Mania, no nie miałem czasu.
I pewnie gary też nieogarnięte.
No nieogarnięty, no i?
Noż kurwa. Dobra, Misiek, wiesz co? Mam tego kurwa serdecznie dość. Idę się kurwa położyć.
No Mania, kurwa, o co chodzi ci znowu?
Co ty robisz?
Nóżki sobie dałaś wyżej.
No.
Ja wiesz co, podusieczkę tak troszeczkę ci, o, żeby była taka dziurka na środeczku, żebyś miała na główkę.
A.
Śpij sobie, śpij sobie dalej, śpij sobie, śpij.
Aha. No dobra. No.
Mm.
A miało być tak pięknie, pięknie.